Wróżka Telmita zaprasza. Mili moi, zapraszam was na wróżby dzisiaj do końca roku, co nas czeka. Przekonajmy się. Wróżby, wróżby, łeb podłuży. Rzuciłam klątwę na mego lisa, albowiem mnie nie słuchał. Rzucono na mnie klątwę bezsenności, wysokiego kortyzolu, twarzy napuchniętej, bebzolu. Upsigo, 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 upsigo. Za chwilkę, za chwilkę. Uwaga, o, co się dzieje, co się dzieje? Chwileczkę, chwileczkę. Odbieram, odbieram wiadomość, odbieram wiadomość, odbieram wiadomość, o, wiadomość, o. Wiadomość od góry dla was wszystkich, którzy mnie słuchają. I od mojej tutaj Libry. Symbolu sprawiedliwości, albowiem sprawiedliwa jest energia, która was otacza. <laughs> Mi przekaz mówi, mi przekaz mówi, mi, mi mówi, mówi, mówi. Mówi mi przekaz. Należy dzisiaj. Co mówią gwiazdy? Co mówią gwiazdy? Musicie dokonać dzisiaj higieny osobistej, intymnej, albowiem nie znacie dnia i godziny. Wybierzcie sobie dynię, która najbardziej rezonuje z wami. Dynia numer jeden, płaska niczym maksimum gluteus niećwiczony. Kruk, przepraszam, ale do mnie przyfrunął właśnie kruk, na którego rzuciłam klątwę, gdyż był nieposłuszny, ale zamieniłam go w ptaka, który jest niemy i tylko trzepocze skrzydłami. Panie, panie, panie Boże.
Druga dynia to jest taka La Onion, La Onion, proszę, proszę, tutaj. Taka dynia jest druga. Tutaj zasłaniamy swoją dynię. Drugą wybieracie, jeśli tak, to będzie dobry wybór. A trzecia natomiast to jest ta dynia ze złotym ogonem. Sprawdź. Macie? Dobrze. A mówią karty w sprawie numer jeden. I'm a light. No kochani, jesteście światłem, przypomnę tylko. To była reprezentacja waszego wewnętrznego światła, moi mili, żeby nie było wątpliwości. Today the light is within me. I w ogóle do tego jest też pewnego rodzaju sztuka, performance muzyczny, więc ja wam zaśpiewam, bo każda z tych dyń e, zupełnie inną energię posiada, więc ja będę po prostu melo recytować, nie? <laughs> Też się cieszę. Today the light is within me. Do, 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 do. The light surrounds me, yeah. So dark here in this room, I cannot see anything. Do, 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 do. Ah, cha, cha, and the light protects me. Do, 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 do. I remain light. Ah, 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 ah. Feeling and joyful, regardless of what circumstances arise. Dun, da, dum. I am a diamond shining, shining forward in all my splendor. I am worthy of a divine within me. Da, da, da. Oh yeah! Fantastyczny przekaz to był dla wszystkich wybrańców Pumpkin number one. Teraz lecimy do a tu. Jeżeli nie zrozumieliście, to polecam Wam kurs. Niedługo będę angielskiego robić dla początkujących. I odkrycie drugiej karty dla Pumpkinów number two. A wewnętrzny alchemista, kochani. Uwaga, uwaga, jaki mamy teraz przekaz muzyczny, przekaz alchemiczny. Uwaga, uwaga, ć, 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 ć. Uwaga, uwaga, ć, ć, ć. Pararara, pa, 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 para, pa, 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 para, pa, pa, para, pa, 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 para, pa, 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 para, pa, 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 du, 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 du. Urszula Dudziak mi taka wjechała, jakaś taka.
Energetycznie czuję, że jest to bardzo podobne do wersji drugiej. W związku z tym muszę się troszeczkę bardziej tutaj zantenonizować na przekaz wyższych sfer i posłuchać dokładnie one mówią, bo ten przekaz energetyczny jest bardzo podobny do pierwszych. Uwaga, uwaga. Onda, onda, uuu, onda, wchodzi. Onda. The air carries like alchemist. I possess all the power. And I need to build a life of joy and harmony, like my voice. And through my positive thoughts, words and deeds, I create my own light. Może to jest znak, żebyście kupili, nie wiem, jakiś środek na przeczyszczenie czy coś. I understand that I can use inner magic of intention to transform myself, myself, yourself, yeah, myself. It's the same way as alchemy transform, mm, mm, I lead into go. Ah, No w wielkim skrócie musicie się nauczyć przetwarzać złoto w sobie. No prosta sprawa, kochani, no prosta sprawa, no nic prostszego przecież. <laughs> Lecimy z koksem, bo już moje gargulce odpadły. Trzecia. Mm, wewnętrzny sens. Kochani, kochani, musimy się... Mhm.
Humba, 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 humba. Powerful. I become aware of the voice of my heart. I listen closely to my inner voice. I trust myself and develop confidence and to imagine my inner truth is divine true. I hold into influence and coming every day. Um, bow, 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 bow.
Myślę, że każdy z Was wspaniałą, fantastyczną tutaj dzisiaj dostał wróżbę pod koniec, co się będzie działo z nim e, do końca roku, takie przesłanie. Myślę, że bardzo takie było to ostatnie, naprawdę poruszyło, poruszyło we mnie sporo, aż mam ciarki, ciarki. Mam nadzieję, że to właśnie zostanie z Wami ta energia i będzie fantastycznie rezonować do końca roku. Także pamiętajcie o przesłaniu pumpkineczki numer jeden, pumpkineczki numer dwa i powiedzcie mi, że jak umiecie robić fajne, kremowe, jakieś takie zupeczki dyniowe, to możecie mi też dać przepis. No tutaj z tą się nic nie uda zrobić, ale można ją użyć jako dekoracji, co właśnie uczynię przy moim kruku sobie będzie siedzieć. Tyle na dzisiaj ode mnie. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło.